Siemano wszystkim na naszym kanale. Tak wygląda gruby po 10 godzinach pracy w Pirohicie, który rozstawiał towar. Nie będę mówił, że przekuję wasze paczki, tylko rozstawiałem towar na półki. W dzisiejszym odcinku, wybaczcie, że mam taki strój niewyjściowy, ale to jest roboczy. Przetestujemy sobie nowość, przyjechała prosto do nas z Holandii. Importer Wolf, taka fajna oto skrzyneczka amerykańska. Ale żeby ta skrzyneczka była taka fajna amerykańska, to jeszcze przyjeżdża w takiej metalowej klatce, z którą się męczymy. W środku to wygląda następująco w taki oto sposób. Kod produktu tej wyrzutni jest bardzo prosty, bo jest, już Wam mówię, 7158 i tylko tyle. Jeśli chodzi o gramaturę, muszę sobie to przekręcić. Skrzyneczka mi się oczywiście przyda na petardy, więc Boguś nie nastawia się, że ci ją oddam w prezencie. Tak, każda z tych wyrzuteniek posiada po 500 gram, czyli wyrzutnia jest kategoria, czy to jest kompot kategorii F2. I tyle, jeśli chodzi o informacje. Jak będzie strzelała, to jeszcze zobaczymy. Może do dnia publikacji tego filmu jeszcze się jakaś pojawi. Jak nie, a się okaże, że jest fajna, bo na filmikach od importera, wiecie, wyglądała miód. Ale wiecie, jak jest z filmikami od importerów. Można zawsze tak... No, ale do tego czasu zapraszam Was do sklepu Pirohit, gdzie jeszcze macie ostatnie parę dni na zrobienie zakupów. Jeśli się spóźnicie, to zapraszam Was do sklepów stacjonarnych. Adresy tych sklepów są w opisie. Ja Was zapraszam jeszcze na mojego Instagrama Machony69, TikTok może jeszcze istnieje i kanał Machony bez spiny. To tyle. Michał, rób pauzę i lecimy z kolejnymi wyrzutniami. Najważniejsza rzecz, ile taka przyjemność, ile taka skrzynia, to wszystko kosztuje. Kochani, już Wam mówię, taka skrzynia kosztuje 795 zł bez rabatów. Tu jest taka cena, zapisałem sobie. Skrzynia na pierwszy rzut oka wygląda tak, no dość słabo zrobiona, ale uwierzcie mi, że wygląda w miarę fajnie i zobaczymy, jak się będzie później stosowała, jak będę miał w takiej skrzyneczce petardki. A więc no dobra, zobaczmy co ta... A czekajcie, czekajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której wspomniałem. Kaliber mamy tutaj 25 mm i strzałów kątowych brak. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy.
Jednak?
Dobra, odpalaj! Artillery Shells. Uwaga, mikrofon podnoszę. O, dobra. Artillery Shells. Odległość do 50 metrów. Zobaczymy, jak to będzie. Jestem ciekawy. Drewniana skrzyneczka, łubu dubu. Dobrze, jest mały wietrzyk, bo jest duża wilgotność. Ty, duże efekty są. Ty, migotanie do ziemi dolatuje.
Wali jak 30 mm. Nie, ładnie. Ty, ale w kiszkach było czuć.
Ładne.
W kiszkach było, weź mi prześwieć, bo ja tu nic nie widzę. No, tak, tu miał być wilki podobno gdzieś. Co do tej wyrzutni w tej skrzyneczce, no na pewno dużym plusem jest potem po całej zabawie sama skrzyneczka. <clears throat> O, bagno. Co?
Sztuciwo.
No.
Jak to wygląda z daleka?
No powiem ci, to kaliber 25 był, nie?
Tak!
No.
Kurwa, jaka mina fajna i
Kaliber 25 mm, a wali jak 30, ale sekretem tej wyrzutni wiesz jak co jest?
No.
No efekt długo się utrzymał, w miarę gęsiutki.
Mega gęsty.
Bo nie strzelała zbyt wysoko. Strzelała w sam raz.
No. Że mina łączyła się z efektem na górze, fajnie.
Także jeszcze udało mi się złapać ten. Idziemy ją zobaczyć. Tu już mam przygotowany do kolejnych odcinków, które będą dzień po dniu.
No i co, skrzyneczka cała.
Dawaj, wyciągnij tylko tę farfoclę, żeby się nie spaliła. No, skrzyneczka cała, bo to wiecie, że... A, skrzynka to zaraz płonie.
No już się tutaj wciera lekko.
I zobacz. I po tym, proszę bardzo.
Piękna amerykańska skrzyneczka. No powiem ci, jak nie taka duża wyrzutnia na Sylwestra, jak znalazł.
Długo strzelała.
No.
Ile ona kosztuje? Jeszcze raz? 795. Jaram się, fajna jakość.
No dobra, ocencie sami. Pierwsza wyrzutnia od tego importera zaskoczyła mnie pozytywnie. Kolejny już niebawem, więc do zobaczyska.